Ze mną już teraz dyrektor Polskiego Związku Narciarskiego do spraw skoków narciarskich i kombinacji norweskiej, Adam Małysz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Adam, do samego końca, do ostatniego skoku ważyło się, czy to nie będzie złoto, czy to nie będzie srebro. Gdzieś tam mm, przemknęło, że może jednak uda się najwyższy stopień podium?
No na pewno, no zawsze walka trwa do końca i tutaj nikt nie składał rękawic. E, nie było to na pewno łatwe. Ja Dawida skoku nie widziałem, ja się odwróciłem, nie byłem w stanie e, tego oglądać, e, bo nerwy są naprawdę niesamowite. E, ale mimo wszystko powiem tak, myśmy wywalczyli ten brązowy medal. To, to nie była przegrana, to było wywalczone. E, sześć drużyn w zasadzie walczyło o te, o te medale. E, no po pierwszym skoku odpadli Norwegowie, którzy no, po skoku Lundvika no, nie mieli w zasadzie szans, żeby później odrabiać. Odrabiali oczywiście, skoki ich były w drugiej serii zdecydowanie lepsze, e, ale już ta strata była za duża, a tutaj naprawdę wszystko się ważyło i, i te punkty, które po pierwszej serii gdzieś tam Niemcy, Austriacy, cały czas były przetasowania. Wygrali Niemcy, no <laughs> co mam tu wiele powiedzieć, no są u siebie, zrobili naprawdę gigantyczną robotę. Chyba nikt na nich nie stawiał przed mistrzostwami, że, że będą tak, ale Stefan to jest trener, który jest niesamowitym taktykiem i tutaj naprawdę wszystko zadziałało u nich tak, jak trzeba było.
Adam, powiedz, bo duże obawy w, w drużynówce tutaj eksperci, dziennikarze też przedstawiali, jeśli chodzi o dyspozycję Kamila Stocha. Co się nagle stało przez noc, że tutaj Kamil po prostu dzisiaj jak nowonarodzony, ale to widać było od razu po pierwszym skoku, bo i uśmiech na jego twarzy też się pojawił, co zwiastowało, że on ten mental gdzieś przestawił na odpowiednie tory.
No Kamil zawsze powtarza też, że on przede wszystkim w drużynie stara się jeszcze bardziej, bo on wtedy cała ta drużyna jest na jego barkach i też zresztą na jego, no na czterech zawodnikach, a indywidualnie wszystko zależy tylko od niego, a tutaj trzeba wszystko zrobić tak, żeby zagrało. Jeśli nie zagra, no to odpowiedzialność pada zazwyczaj na tego, który gdzieś tam zawalił, więc jeszcze większa koncentracja. Kamil zdecydowanie dzisiaj lepiej skakał. Też rozmowy z, z trenerem spowodowały, że Kamil naprawdę dzisiaj <clears throat> oddał swoje naprawdę fajne skoki. To nie były na pewno jeszcze petardy, na, na ile go stać, ale było widać już tę energię w tych skokach.
Ale petardy były u Piotra Żyły i e, e, dziś i wczoraj chyba też tak można powiedzieć, prawda? I przecież na normalnej skoczni.
No dokładnie, a śmiało można powiedzieć, że Piotrek to jest zawodnik tych mistrzostw świata, jeśli chodzi o skoki narciarskie, bo naprawdę jego skoki były no, fenomenalne. On skakał i na dużej dobrze, i na małej dobrze, gdzie wygrał złoto. E, wczoraj trochę pecha miał i stał na czwartym, na, na czwartym miejscu skończył, ale mimo to te jego skoki wczoraj też były bardzo, bardzo dobre. Trochę miał pecha z, z warunkami, e, więc śmiało można powiedzieć, że Piotrek się nakręcił tutaj.
Ale dziś rzeczywiście te warunki były też zupełnie inne, chyba bardziej sprawiedliwe, prawda? Bo to, co działo się wczoraj, no to pogoda, można powiedzieć, grała.
Dokładnie tak. Dzisiaj na pewno te warunki były zdecydowanie sprawiedliwe. Może nie były w stu procentach sprawiedliwe, ale przynajmniej to wyglądało i ten konkurs naprawdę się mógł podobać, bo e, ta dramaturgia, ta zmiana cały czas e, liderów powodowała, że wszyscy byli w wielkim napięciu.
Adam, no ogólnie Mistrzostwa Świata myślę, że nie tylko ja uważam, że udane.
Bardzo udane. Na pewno jest coś jeszcze do roboty, ale to musi tak być zawsze, że jest coś do roboty. My jesteśmy bardzo zadowoleni, mamy dwa medale, złoty i brązowy. E, Na pewno też wiemy, nad czym trzeba pracować dalej. No i co, walczymy dalej.
Adam, teraz długa przerwa. Norwegowie nie zdecydowali się na organizację turnieju Raw Air. W zamian za kilka konkursów wpadł dodatkowo tylko jeden w Planicy dwudziestego piątego marca. Jakie są plany? Co teraz? Co zrobić, żeby utrzymać koncentrację na odpowiednim poziomie do końca sezonu? Bo przecież walka jest, no ciężko mi uwierzyć, chyba nie da się już pokonać Graneruda, ale da się wywalczyć jeszcze małą kryształową kulę i da się wywalczyć jeszcze dobre miejsce w Pucharze Narodów.
No dokładnie tak, jeszcze jest drugie miejsce Kamila, który będzie pewnie walczył o to drugie miejsce, bo e, tam do Eisenbichlera wcale nie ma dużo straty. E, ja myślę, że trzeba walczyć do samego końca i e, teraz dwa tygodnie przerwy, ale to nie jest taka przerwa, że się nic nie będzie robić. Tam na pewno cały czas będzie trening, będą też skoki, po to, żeby być cały czas w koncentracji, e, bo, bo jest, później jest mamut, to nie są prze, przelewki, tam trzeba naprawdę być w stu procentach skoncentrowanym. Tym bardziej to jest koniec sezonu i często gdzieś bez takiej koncentracji dochodzi do różnych kontuzji, więc koncentracja do, do końca pełna i, i walczymy dalej.
Ale wy w te dwa tygodnie robicie sobie coś w rodzaju jakiejś symulacji konkursów, żeby, żeby no jednak pozostać w tym rytmie, rytmie skoków?
Jest w, w ten weekend nadchodzący C O C w Zakopanem, niektórzy zawodnicy tam wystartują. Później ma być jeszcze konkurs na, w środku tygodnia. Zobaczymy, czy się go uda zrobić, ale, ale takie są plany.
Adam Małysz, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Olbrzymie gratulacje dla polskiego zespołu, świetny wynik, trzecie miejsce, brązowy medal, tak jak mówiliśmy, nieco ponad piętnaście punktów do pierwszych Niemców, trochę ponad jedenaście do drugich Austriaków, ale naprawdę to wszystko ważyło się, można powiedzieć, do ostatniego skoku. To duży sukces, drugi medal na Mistrzostwach Świata w narciarstwie klasycznym w Oberstdorfie. Teraz dwa tygodnie przerwy, a walczyć jest później jeszcze o co, bo przecież konkursy Pucharu Świata w Planicy, jeden dodatkowy plus drużynówka, ciągle szansa na małą kryształową kulę, ciągle szansa na zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Pucharu Narodów.